Dzisiaj 92-89 po dogrywce Anwil Włocławek pokonuje Rosę Radom. Trener Wojciech Kamiński i któż by inny jak Seid Hajrić razem z nami są skomentować, po to, żeby skomentować wydarzenia boiskowe. Pierwszego komentarz poproszę trenera Wojciecha Kamińskiego.
Gratuluję Anwilowi Włocławek i trenerowi Milciciowi. Drugi mecz gramy bardzo dobrze, gdzie prowadzimy przez większość czasu, a gdzieś w końcówkach, tutaj akurat w trzecim kwarcie robimy proste błędy, jakieś niepotrzebne faule przy zbiórce w ataku, gdzie drużyna gospodarzy spokojnie odrabia te straty. Jakaś dziwna akcja 2+1 na 8 metrze, gdzie człowiek robi jeszcze kozioł do kosza i to mieliśmy też akcję kończącą, mogliśmy mieć akcję kończącą, bo podajemy piłkę w aut. Miałem czas, <laughs> ale drużyna Anwilu nie grała w tym momencie agresywnie. I uznałem, że nie ma sensu brać czasu, skoro mam tylko wyjść do piłki i wiedzieliśmy dokładnie, co mam zagrać, bo było powiedziane na czasie, więc szkoda, że w regulaminowym czasie gry nie mieliśmy tego ostatniego rzutu. Natomiast no, gratuluję jeszcze raz Anwilowi, a przed nami długi, ciężki sezon, bo już dwa mecze, na które mieliśmy szansę, żeby wygrać, wypuściliśmy. Mam nadzieję, że ta historia się w tym sezonie więcej nie powtórzy. Dziękuję.
Seid, poproszę Ciebie o opinię o meczu.
Dobry wieczór. Trener już wszystko powiedział. Szkoda tych dwóch meczów z Zieloną Górą i tego z Anwilem. Mieliśmy 18 punktów przewagi. Popełniliśmy błędy, straciliśmy tą przewagę i po całej dogrywce przegraliśmy mecz. Więc chcę tylko podziękować drużynie Anwilu i Igor Milicić. Dziękuję.
Dziękuję, Seid. Czy macie Państwo pytania do gości?
Ja mam do pana trenera pytanie. Jeśli pan pamięta nasze ostatnie spotkanie, jak Rosa wygrała tutaj mecz, na korytarzu zapytałem się, jak pan ocenia problemy Anwilu. Powiedział pan, że nie jest od tego, żeby oceniać. Jak dzisiaj oceni pan po tym meczu zespół Anwilu?
No, zespół Anwilu jest bardzo dobrze zbudowany i widać, że jest to robione z głową. Ma naprawdę świetnych zawodników na różnych pozycjach, doświadczonych, ogranych. Jeżeli nie popadnie w kłopoty takie, jak miał w zeszłym sezonie, Wszyscy wiemy chyba, o jakich kłopotach mówimy, no to naprawdę ma szansę być czołową drużyną, no, na pewno będzie czołową drużyną w tej tegorocznej Ekstraklasie.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Ja do Sejda, jak czujesz się po powrocie do Włocławka? Takim oczywiście meczowym powrocie.
No szczerze dziwne.
Pewno, że szczerze.
Szczerze dziwne się czułem, bo pierwszy raz, że gram na tej hali, przy to publiczności przeciwko Anwilu. Ale były, szczerze byli nerwy, wczoraj byli nerwy, ale dopóki zaczął już mecz, już te nerwy jakoś minęły i zaczynamy grać swoje.
Nerwy były mocne. Dziękuję.
To ja dorzucę, Seid, zagrałeś bez rękawa, to jakiś symbol?
Bo ja mam to, co zrobiłem, to jest moja prywatność do Anwilu i to zawsze będzie w moim sercu ten Anwil. To nie znaczy, że mam tu hali grać z tym rękawem. To po prostu zdecydowałem, że bez rękawa.
Szatnie się dzisiaj nie pomyliły?
Proszę?
Szatnie się nie pomyliły dzisiaj?
Nie, nie, nie.
Po tym ważnym rzucie z półdystansu do kibiców był paluszek.
No było, szczerze było.
Ale satysfakcja z tego rzutu pewnie duża była, co? Bo ważny moment był.
No jest, no jest.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Szczęśliwej podróży powrotnej.
Szczęśliwej podróży, powodzenia w następnych meczach. Drodzy Państwo, witam w drugiej części pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu Anwilu Włocławek z Rosą Radom, po starciu Anwilu Włocławek z Rosą Radom, bo mecz zakończony dogrywką, rzutem emocjonującym na zwycięstwo 92-89. Razem z nami trener Igor Milicić i Bartosz Diduszko. Bartosz, może nie tyle punktów bardzo dużo dzisiaj, co plus 16, kiedy on był na boisku. Myślę, że pewnie stąd decyzja trenera taka. A jeszcze o to zapytamy, dopytamy. Trenerze, poproszę o opinię o meczu. Proszę.
Dobry wieczór Państwu. Ten mecz, można powiedzieć, że oprócz wyniku nie mamy się za bardzo z czego cieszyć. Oczywiście cieszymy się, że wygraliśmy, że nam się udało pokonać naprawdę mocny skład Rosy, ale trzeba sobie przyznać, że to było trochę szczęśliwe zwycięstwo i nie możemy sobie pozwolić, żeby zacząć grać, kiedy już jesteśmy na straconej pozycji. Musimy zobaczyć, z czego wynikały problemy w pierwszej połowie. Przede wszystkim, dlaczego stanęliśmy z naszą grą w obronie przede wszystkim, a później jak się nie gra w obronie i w ataku. Powiedziałbym, że <clears throat> to, co powiedziałem po meczu superpucharowym, Rosa w tym meczu była lepsza od Stelmetu, tak samo jak dzisiaj byli trochę lepsi moim zdaniem od nas, ale to, że nie baliśmy się w końcówce, myślę, że dało nam wygraną i ta wiara do samego końca, co ma nas, powiedzmy, określać przez cały sezon. Na pewno dużo pracy jest przed nami.
I będziemy ćwiczyć, będziemy robić, żeby w następnych meczach to lepiej wyglądało niż dzisiaj.
Dziękuję, trenerze. Bartosz, poproszę Ciebie o wypowiedź. Do mikrofonu, jeśli możesz.
Proszę.
Dziękuję. Był to dla nas bardzo ciężki mecz. Pierwszy. Dużo emocji było też, pełna hala, także duży taki dzisiaj był ładunek emocjonalny w tym meczu. No i tak powiedział trener, że nie możemy grać dopiero wtedy, kiedy już praktycznie nic nie mamy do stracenia. Aczkolwiek wyszliśmy z tego, bodajże minus 19 było i pokazaliśmy charakter przede wszystkim i się z tego cieszymy i mecz wygrany, także cieszymy się.
Dziękuję. Teraz pora na pytania od Państwa. Czy są pytania?
Tak, oczywiście. Nie byłbym sobą, gdybym nie zadał takie pytania. Panie trenerze, co pan poczuł? Proszę powiedzieć o swoich wewnętrznych emocjach, kiedy było minus 19. Co myśli trener, który jest po raz pierwszy we Włocławku jako trener, nie jako <laughs> mistrz Polski, chociaż mistrz Polski również. Te emocje, które były wtedy, ja doskonale pamiętam. Co dzisiaj czuje Igor Milicić, mając minus 19 i wygrywa po dogrywce?
I poproszę do mikrofonu, trenerze.
Właśnie to, co powiedziałem. Na boisku nie robiliśmy tego, co ćwiczymy od półtora miesiąca. Nie wykonaliśmy naszych założeń meczowych. Na pewno jest małe usprawiedliwienie, że to jest pierwszy mecz. Drugie usprawiedliwienie jest, że graliśmy naprawdę z mocnym przeciwnikiem, który jest zgrany. My nie jesteśmy na tyle zgraną drużyną jeszcze. Na pewno jak było 19 do tyłu, z niedowierzeniem patrzę, że mój zespół może na to sobie pozwolić. I dlatego teraz też jestem trochę, oprócz tej wygranej, że bardzo się cieszę, że wygraliśmy i 2 punkty cenne. Mam nadzieję, że nam to da duży, powiedzmy, bonus i dużo, dużo chęci, że nawet tak grając słabo, że możemy wygrać. Może to będzie właśnie tak, że zawodnicy uwierzą jeszcze bardziej w siebie. Na tyle bardzo, ile my wierzymy wszyscy w nich i kibice, i sztab szkoleniowy. Także że wydaje mi się, że może iść to tylko lepiej. Na lepiej, tak?
Mhm. I pytanie do Bartosza. Kto rządzi w szatni?
Znaczy, naszym kapitanem jest Robi i on trzyma szatnię.
A co wy jako zawodnicy pomyśleliście sobie? Gramy, weźmy się w kupę, musimy im dołożyć. Czy były jakieś inne, mocniejsze, męskie słowa?
No na pewno było kilka mocnych słów padło w przerwie meczu, że po prostu musimy grać lepiej, no i się wziąć do roboty, tak? I w drugiej połowie to pokazaliśmy, że jak chcemy, jesteśmy przede wszystkim skupieni i po prostu walczymy też z głową, ale też przede wszystkim z charakterem, z sercem, no to wtedy wychodzi, tak? I też chciałem podziękować kibicom, bo dzisiaj praktycznie byli z nami cały czas i nas wspierali. Kiedy nawet nam nie szło, a kiedy nam szło, no to praktycznie byli naszym szóstym zawodnikiem na boisku.
To jest pański powrót do zespołu. Jak pan widzi tamten okres, a ten? O co dzisiaj walczycie? O co chcecie walczyć?
Nie wiem, ja powiem tak, że skupiałem się tylko na kolejnym meczu. Czyli po prostu teraz gramy z Ostrowem i tylko to się dla nas liczy.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję.
Do trenera może jaki był plan, chociaż 56 punktów wskazuje, że oczywisty na końcówkę meczu, na końcówkę czwartej kwarty i dogrywkę. Jelinek, Oguchi rzucamy, czy była jakaś alternatywa w razie, gdyby nie siedziało, nie wiem.
Plan był taki, że mamy wykonać agresywny atak do kosza, a wymusić może faul. Oczywiście jak uwarunkowała obrona Rosy, zawodnicy się do tego dostosowali. Raz weszło, raz nie wyszło. W każdym razie wykonali założenia taktyczne, które braliśmy na ten mecz.
Jednak na następne mecze ten atak trzeba będzie trochę urozmaicić, żeby nie tylko dwóch zawodników, chociaż oczywiście Bartek tutaj dużo pomógł, ale duży procent zdobyczy tylko dwóch koszykarzy. Gdzie pan będzie szukał jeszcze więcej punktów, więcej akcentów ofensywnych?
Na pewno w tym meczu wyszło w
Poważnie?
Poważnie.
ten sposób, że dużo tych punktów na przykład Dawid zdobywał po kontrze lub po oddaniu. Także to każdy zawodnik może zdobyć i w kontrze, i po oddaniu swojego kolegę. I to, że się zdarzyło akurat tak, że Oguchi i Jelinek trafili najwięcej w tym meczu, to nie oznacza, że tak będziemy grać cały sezon i że akurat zespół tylko patrzy na nich. W następnych meczach może być zupełnie inaczej i odwrotnie.
Są jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za pierwsze zwycięstwo inaugurujące.
Dziękujemy raz jeszcze kibicom pełnej hali.